Hej, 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 z tej strony Timi i zabiorę swojego życia całe 10 minut, by powiedzieć ci parę ciekawostek o Bendy and the Dark Revival, które prawdopodobnie zapomnisz, gdy tylko skończy się ten film. Uwaga, możliwe spoilery. No okej, no to teraz czas na nieco smaczku z Bendy and the Dark Revival. Wskazówkę dotyczącą relacji rodzinnej Audrey z Joeyem Drew można znaleźć już na samym początku gry. Niedaleko jej stanowiska pracy jest obraz od Henry'ego, który został podarowany Joeyowi i wisiał na ścianie w jego domu, a wisi teraz na ścianie nad biurkiem Audrey. Ciekawe jak się on tam znalazł, skoro to Joeya. W jednej z wielu notatek znalezionych w całym studio w Bendy and the Dark Revival dowiadujemy się, że Joey przed nią stworzył nieznanego członka rodziny i kazał się dla tych osób, bo było ich kilka, nazywać wujkiem Joeyem. Było to nawiązanie do sceny z napisów końcowych z Bendy and the Ink Machine, gdzie słychać głos młodej dziewczyny, która mówi: powiedz mi jeszcze jedno, wujku Joey. I ich dalsze losy pozostają nieznane. Ale czy na pewno? Na dobrą sprawę nie wiadomo, czy Audrey rzeczywiście wróciła do prawdziwego świata na końcu, czy nie, ale na podstawie jej myśli i to, co było widać po porażce Ink Demona, mamy sugestię, że rzeczywiście wróciła, a oba światy realne i atramentowe są tak jakby teraz połączone. Tak czy inaczej dokończyła projekt ojca i przeniosła żywą postać kreskówkową do realnego świata. W ogóle wygląd Audrey przypomina Ednę Strickland, jedną z postaci z Back to the Future The Game. Jedyną różnicą między nimi jest to, że Edna jest czarnym charakterem, który jest aspołeczny, podczas gdy Audrey jest sympatyczną osobą o zdeterminowanym umyśle i definitywnie nie jest czarnym charakterem. No może z designu, bo po części nie jest czarna. <laughs> Sweter Audrey jest podobny zarówno pod względem wyglądu, jak i stylu do swetera Jacka, postaci z Bioshocka, gry, która miała niesamowicie wielki wpływ na franczyzę Bendy and the Ink Machine. Jest to prawdopodobnie nawiązanie do wspomnianej gry. Sugeruje się, że transformacja Ink Bendiego w tego słodkiego Bendiego spowodowała, że zyskał on rozdwojenie jaźni do tego stopnia, że Bendy może być częściowo nieświadomy swojej prawdziwej natury. Pomimo nalegań Ink Demona, że będzie robił krzywdę Audrey, Bendy zgadza się z jej przypuszczeniami, że nie chce jej skrzywdzić, a także wydaje się zawstydzony, gdy Audrey widzi, czym był kiedyś, szybciutko odchodząc. Kiedy Bendy towarzyszy Audrey podczas rozdziału czwartego, atakowanie go Gentpie spowoduje, że jego głowa będzie się obracała jak kula ziemska z kreskówkowym efektem dźwiękowym. Spróbujcie sami. Również podczas towarzyszenia Audrey, Bendy będzie wskazywał na interesujące przedmioty, aby znaleźć wskazówki potrzebne do wejścia do warsztatu Gent, ale także w kierunku interaktywnych drzwi w tylnej alejce w celu zdobycia osiągnięcia w grze. Ogólnie fajnym kumplem w tej grze jest Porter. Imię Porter może pochodzić od słowa teleporter, ponieważ jest on tym, który daje zdolność flow Audrey. Mógł zyskać ten tytuł z powodu plotek o jego tajemniczych mocach, o czym mówi jego biografia postaci. Nie wiadomo, co robi podczas ostatecznej bitwy, ale można przypuszczać, że walczył z The Lost Ones poza ekranem. Podobny przypadek ma miejsce z Heldi, kolejną z The Lost Ones, która daje zdolność szybkiej podróży Audrey po zabawie z nią w Hide and Seek, czyli na nasze wchowanego.
Heldy pojawia się krótko w zwiastunie jako cień z The Last One kołyszący się w przód i w tył. Imię Heldy może pochodzić od słowa hiding, ponieważ to ona daje umiejętność szybkiej podróży Audrey po zabawie w hide and seek, czyli jak ustaliliśmy w chowanego.
Oh, you did it! You found me! Oh, this is so exciting! You were brilliant! Oh, and also, let me give you something. Something special. <laughs> Just a small reminder of our game together.
W ogóle kojarzycie tego typa, co chce obrazy na początku prawie gry? Tak się składa, że nazywa się Mad Artist. To obłąkany The Last One. Kiedy Mad Artist wychodzi ze swojego pokoju i pyta "Is that you, Phil?", który może być postacią Phila Clarka, sugerując, że jest on również jednym z pracowników uwięzionych w The Cycle. Jest jeszcze więcej dowodów na poparcie tej tezy. W dzienniku Audio Phila wspomina on o dziwaku dwa biurka dalej, który wciąż próbuje pokazać Philowi swoje zdjęcia. Jak dla mnie to nawet pasuje. Dodatkowo jest mocno zasugerowane, że ten zagubiony The Last One jest tak naprawdę potworną formą Billa Dantona, animatora, który zaczynał tracić zmysły. Głos tego zagubionego jest bardzo podobny do tego, którego widzimy na balkonie w Bendy and the Ink Machine, rozdział 4, Colossal Wonders. W ogóle niesamowicie smutną historię ma antagonista, czyli Wilson Arch. Wilson urodził się przypuszczalnie na początku lat 1910 lub 20 w zamożnej rodzinie. Był synem Nathana i Tessy Arch. Tessa wychowywała go przez większość życia, podczas gdy jego ojciec spędzał cały czas na budowaniu dorobku, któremu Wilson nie mógł sprostać. W końcu został woźnym w Archgate Films. Potem pracował na wielu stanowiskach, na przykład jako artysta. Podczas swojej kadencji Wilson dowiedział się o Ink Machine i spróbował władać The Cycle. W nieznanym momencie wymyślił kreację, którą wykorzystał przeciwko Ink Bendiemu pod pretekstem stworzenia nowej postaci, którą określił namieniem Ship Ahoy Dudley. Swoją drogą, bo wiele youtuberów ma z tym problem. To nie jest taka trudna nazwa do wymowy, bez przesady. Wystarczy tylko wiedzieć, że to nasze zwykłe ahoj tam na łajbie, albo ahoj ci. Dokładnie tak. Ship Ahoy to przywitanie marynarzy. Dudley to imię męskie i się go nie tłumaczy, choć jeśli kogoś by naprawdę świerzbiło, to można to przetłumaczyć na Duduś. Poza jasnym nawiązaniem do prezydenta w tej chwili, to zdrobnienie można używać do imienia Nikodem, Adam, Adolf, Adrian, Dionizy. No i ja bym go tak strasznie przetłumaczył na Ahoj Dudka. Nawet ładnie. Ale wracając do Włodzimierza, to znaczy do Wilsona. Ponad 200 dni później zbudował imperium dla siebie z wielu lojalnych kreacji potworów z atramentu, które trzymały Bendiego na dystans. Był również odpowiedzialny za przekształcenie Bendiego w słabszą, ale mniejszą formę poprzez użycie opalizującej energii, czyli tych wszystkich kolorów, co tak mrygały. W grze Wilsona poznajemy na początku jako woźnego, gdy Audrey wchodzi do windy. Wilson zatrzymuje drzwi windy i jedzie z Audrey, co jest troszeczkę przerażające. Po osiągnięciu pewnego piętra i znalezieniu Ink Machine mówi Audrey, by znaleźć rzeczy potrzebne do uruchomienia maszyny, które nawiasem mówiąc są dokładnie takie same jak te, które Henry Stein używał przy aktywacji Ink Machine w 1963 roku. Audrey dostarcza wszystkie wymagane elementy i skutecznie aktywuje maszynę atramentu. Wilson zamyka drzwi i ujawnia swoją prawdziwą naturę. Następnie bierze ją za ramiona i topi ją w tuszu wraz ze sobą, mówiąc jej, aby iść znaleźć go w cyklu.
Me, and I'll show you your purpose. I'll show you the truth.
This can't be real.
And now we die.
Podczas gdy Wilson był fizycznie nieobecny przez większość czasu, kilka jego dzienników audio można znaleźć w całym cyklu wraz z plakatami propagandowymi. Czasami przemawia też przez wewnętrzny węzeł radiowy, zazwyczaj do mieszkańców The Cycle. Wilson pojawia się ponownie pod koniec piątego rozdziału. No i pojawia się obok głównej bohaterki w pociągu metra, gdzie wyjawia Audrey, że potrzebuje jej pomocy przy uratowaniu swojego ojca. Czy mu się to uda? To możecie już zobaczyć sami w piątym rozdziale gry.
No, not this time.
Kreacja Wilsona, Ship Ahoy Dudley, mógł być zainspirowany postacią Popeye'a. Potwierdza to fakt, że motyw muzyczny Ship Ahoy Wilsona, a o nim zaraz, Salty Scares, jest remixem głównego tematu Popeye the Sailor. Jednak biorąc pod uwagę jego dziecinny wygląd, blond kręcone włosy oraz czerwony, biały i niebieski strój, może być również inspirowany tytułowym bohaterem z Marvelous Misadventures of Flapjack. No ale skoro wspomniałem już o tej ogromnej fuzji, warto to dokończyć. Ship Ahoy Wilson został po raz pierwszy bezpośrednio zaspoilerowany przez byłego członka zespołu Joey Drew Studios INC, Pascala Crero, przed wydaniem gry. Pascal wspomniał, że Ship Ahoy Wilson był dla niego najtrudniejszym modelem do wykonania, zajmując mu, uwaga, cały miesiąc na jego ukończenie, podczas gdy większość modeli postaci zajmuje mu zwykle od 1 do 2 tygodni. No tyle roboty, <laughs> widzieliśmy go bardzo krótko. Ship Ahoy Wilson jest jednym z niewielu wrogów w ogóle w Dark Revival, którzy mogą dać graczowi game over. Innymi wrogami, którzy mogą to zrobić, są Ink Bendy, King Window i Big Steve. Właśnie, Beast Bendy. W Bendy and the Dark Revival Beast Bendy jest w stanie chodzić na czworakach i tylko na tylnych nogach przez krótki okres czasu ze względu na to, że jego dolna część ciała jest bardziej rozwinięta. Zakłada się, że Beast Bendy nadal ma zdolność teleportacji przez ściany, choć nie jest to pewne. Jednak Beast Bendy jest bardziej inteligentny, ponieważ Ink Demon jest bardziej rozwinięty i jest częściowo kontrolowany przez istotę z ludzką inteligencją Audrey. A jak? No to musicie już zagrać. Beast Bendy może teraz mówić zarówno głosem Ink Demona, jak i głosem Audrey. Beast Bendy jest szalenie potężny, można to zaobserwować pod koniec rozdziału 5. Bestia Bendy Może niszczyć wielu przeciwników jednym uderzeniem, a także z łatwością przebija się przez ściany.